Witam Was w Luksemburgu. Kawałek w sumie od Luksemburga. Zaraz jedziemy zwiedzać. Mamy taki pokój z całym wyposażeniem. Cyk. Cyk. Tutaj mamy światełeczko jeszcze. Tutaj mamy zestaw do mycia. Płytę indukcyjną. Zmywareczkę. Lodóweczkę. I taki fajny kosz na śmieci. Tylko nie wiem, jak tu się segreguje, bo jest jasny i czarny worek. Ciekawe, gdzie plastik, a gdzie inne. No i tu mamy szafę z automatycznym światłem. No i safe na dolary. Tutaj mamy taką łazieneczkę. Już można wyłączyć. Tutaj mamy łazieneczkę. Bardzo fajna i wszechstronna. Tu mamy kaloryfer grzany, bardzo fajny. Taka płyta tutaj do mycia. Coś taki. Nie wiem, czy to. Nie znam się, czy to marmur, czy co, ale fajne. Telewizor, tylko niestety nie ma Smart T V, a my Chromecasta zapomnieliśmy. Pełno lamp w całym pokoju. Tutaj mamy Monikę w barłogu. <laughs> Monika, przywitaj się.
Witam, witam. Ja dzisiaj e, szukam, co będziemy dzisiaj zwiedzać.
W Luksemburgu, bo zaraz jedziemy.
Planuję.
Cyk, cyk. Mamy światełeczka dwa różne. To już fajna sprawa. Tu mamy kanapę taką. Tu mamy taką mniejszą. <clears throat> A tu taki widok za oknem. Mamy taki ala balkon jeszcze. Ale pada dzisiaj, no ale trudno. Damy radę. Monika, jak po godzinach w Plusku? Dzisiaj wyskoczyło coś nowego?
Nie.
Już minęło ile? trzydzieści... Nie, sześćdziesiąt dwie godziny, tak więc już... Już co miało, to wyskoczyło. Masakra. Ale dajemy radę. Mamy klimę jeszcze.
Okej, postaram się coś jeszcze potem ponagrywać w Luksemburgu. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Czy będzie deszczowo, czy nie.
Karol?
Tak?
Bezpłatny transport publiczny.
Bezpłatny?
No.
A skąd wiesz? Bo week...
Z wyjątkiem pierwszej klasy.
Bo weekend jest, czy co?
Nie, to jest od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku Luksemburg jest pierwszym krajem na świecie, który wprowadził bezpłatny transport publiczny. Obowiązuje zarówno w mieście, jak i na połączeniach międzymiastowych, z wyjątkiem pierwszej klasy.
Dobrze to brzmi.
A parkingi, koszty parkingów są bardzo wysokie, w szczególności na parkingach blisko centrum.
Ile?
No nie piszę tu ile, no są różne pewnie ceny.
Deszcz pada, ale się nie łamiemy. Mycka na głowę. No. Skarbie, to ja idę, dobra?
Dobra.
Po samochód.
Na dole.
Dobrze, a gdzie jest parasolka?
Tutaj, tutaj pod moją torebką.
Gdzie?
No tu koło łazienki.
A no, jest, dobra. Mam. Mm. No to ja ruszam. To weź dwie karty, dobra?
No. Po co dwie?
Co?
Po co dwie?
Albo jedną, no. Wszystko. Jeszcze zobaczę, czy tu... Nie, jest zamknięte. Perfumem się psikałem. Idę po auto, żeby moja... I jasno, żeby moja księżniczka nie musiała moknąć. Zobaczcie w ogóle, jaki fajny hotel. Jest elegancko. Ciekawe, co mi dzisiaj czeka z moją ukochaną. A mam krzywy montaż do <laughs> GoPro. Musiałbym tu przekręcić. A to tam nieważne jak na razie. To się w przyszłości może i kupi coś innego. Takie przejście. A, tu się długo czeka na windę strasznie. Tu z parasolem i z kapturem na głowie wychodzę, a tu deszcz nie pada.
No nieźle. Pokażę wam, jaką fajną parasoleczkę żeśmy sobie zakupili w Holandii, mianowicie w Amsterdamie, w ciągu naszej podróży. O, taka tematyczna dosyć do dzisiejszych czasów nawiązująca. W ogóle yy, tutaj mi Monika mówiła, że to jest jedyne księstwo w Luksemburgu, że Luksemburg to jest jedyne księstwo, które istnieje na świecie i że jakaś osoba z rządu yy, je, jest w związku homoseksualnym, czyli facet z facetem, i to jest jedyny kraj na świecie, gdzie osoba w rządzie jest homoseksualistą. To jest w ogóle ciekawa sprawa. Idę po auto, jedziemy do centrum. Wczoraj trochę się źle czułem, bo najadłem się słodyczy. Czy najadłem? No nie wiem, nie zjadłem dużo, bo ten pół croissanta, ze cztery kostki Toblerone, no i z dziesięć żelków. No i mnie, mnie coś zmuliło i wymiotowałem na parkingu. <laughs> Jak jakiś bezdomny. No ale cóż, czasami też tak bywa, żeby się nauczyć siebie, poznać siebie i dowiedzieć się czegoś o sobie. Nie zawsze musi być idealnie. Idę po samochodzik. Fajnie, że przestało padać, to mnie w ogóle bardzo cieszy. Chciałbym też zostać takim... Zostać. A może o moich marzeniach powiem. Chciałbym zostać youtuberem, raperem i jeszcze w dodatku coachem. I mieć spełnione życie. Dosyć mocno. No czuję się taki dosyć mocno wrażliwy. Powiedział, że myślę nad wieloma rzeczami bardziej niż inni, tak odczuwam. No i można to przekuć na coś fajnego, na jakieś piosenki albo coś. To by też nie było głupie. Wczoraj napisałem trochę piosenki fajnej. Fajnej, no taka mocna dosyć. Uuu, ale echo. Fajnie jak on przylatuje, bo są tutaj takie ledy pomontowane. Widzicie tutaj i tutaj fajnie to wygląda. Postaram się dzisiaj jakiś film zmontować. Dawno nie montowałem. Żeby zrobić jakiś ruch na YouTubie. Ale wieje. Żeby mi nie zawiało. Dobra, na czerwony. Tylko nie mówcie nikomu. Patrzcie, jakie to są ruiny w ogóle. Fajne.
Bardzo fajne kominy. E, Doblo udało się naprawić. Dzwonił do mnie mechanik, bo po czterdziestu tysiącach kilometrów łańcuch się rozciągnął od rozrządu. Dziwne. No, ale dzwoni mechanik o reklamację, bo montowaliśmy zamiennik, znaczy zamiennik, no niby oryginał, nie wiem, ale nieistotne. Ważne, że naprawione i jeździ. Czasami tak jest, że coś się psuje szybciej niż powinno, no i nic na to nie poradzimy. Przed chwilą w ogóle jeszcze zamówiliśmy sobie z Moniką takie same buty uniseksy. Ciekawe, czy będą mi pasowały, bo Adidasa jakoś nie nosiłem nigdy. Zawsze Nike'a. No i L C mam teraz na sobie. A zazwyczaj zazwyczaj noszę e, zazwyczaj noszę Nike. Okej, no to ja wsiadam do gabloty. Bo już czeka. Muszę się załadować. Opa. Mamy lodówkę, bo jak jechaliśmy do Józia, to była potrzebna, żeby mu serki zawieźć z Polski, bo on lubi bardzo nas gości, to trzeba było się odwdzięczyć trochę. Ale jeszcze się odwdzięczymy. Mamy takie pudło. O, muszę kamerę jakoś złapać. Czekajcie. Opa. Ciach. Dobra, auto załadowane. Siadam. Tu w Luksemburgu jest w ogóle ciekawie, bo światła, jak mamy skręcić w lewo albo w prawo, to mrugają po prostu, że pyk, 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 mruga. Nie, nie zapala się na żaden kolor, jest tak trochę inaczej. Podjeżdżamy po mojego dzióbka. Cześć dzióbku!
Cześć dzióbku, idealne zgranie, akurat wyszłam.
Jedziemy. Padał deszcz, nie wziąłem kamery. Właśnie byliśmy w takim zamku, który jest otoczony przez mur dookoła. Z jednej strony jest bardzo wysoko, z drugiej zamek jest... Z jednej strony mur jest bardzo wysoko i na dole jest zamek, taka infrastruktura zamkowa, a potem jest fosa i jest dalej taki wysoki mur. Pokażę wam tu zdjęcia zaraz.
Z parkingiem było ciężko, ale stanąłem tak pomiędzy. Tak więc udało się. Którędy trzeba iść, Monika? Coś taki bez energii jestem. Jest jakaś impreza w tym, w tym zamku, tak muzyka gra?
Może.
Pierwsze co to pamiątki, odpust na zamku, a potem dopiero można, można zwiedzać, jak się czego kupi. Baba Jaga. Monika, odpust dzisiaj tutaj jest.
Mhm.
Nie potrzebujesz jakiegoś talizmanu szczęścia?
Dzieci takie kupowali.
Na koloniach. Menhiry takie. Małe. Panie parasole mają. O, a tu pan co robi? Wypala coś, robi własnoręcznie. Jakieś rzeczy. Jak człowiek pierwotny. O, tu można wino kupić. Tu takie własnoręcznie robione rzeczy. No, ale ciekawe. Dobrze, że mamy tylko dwadzieścia euro, to nas na kubek nie stać przy sobie. W gotówce. O, koguty. Można rzucać i coś wygrać. A, można wygrać papier tego. Banknota jak opłatek. Wiesz, o co chodzi? Takiego. Za dwadzieścia groszy, jak ci zostało coś w sklepie, jak byłaś mała, to jeszcze dokupywałaś. Jak już pałeczek nie było. A można koszyk kupić na święta. My koszyka nie mamy.
No jakaś tam są
No, pieniędzy też. To musimy ten, jaki duży się dowiedzieć. Potrzebny nam jest. Stroje różne. O, te są. Podróby. Widzisz? Jak to się nazywa dokładnie? Makroniki. Podróby makroników. Tu w ogóle cały kompleks jest, wiecie. Zwiedzanie to jest na samym końcu. Najpierw trzeba stragany pozwiedzać, potem wejść do kompleksu gastronomicznego. O, i są pamiątki. Ciekawe, czy toaleta jest płatna. Smoka można nawet kupić. Tu jest takie oszklenie, a tu są ruiny. I tam też. Tu zdjęcia. Polskiego pewnie nie ma, żeby posłuchać. A w angielskim jeszcze nie jestem taki biegły. To są w ogóle takie do pokazania.
Dat si Saachen, déi fir mech enorm wichteg sinn.
Nie po naszemu. A drugie nie działa. Nie wiem, katar złapał, przeziębiony chyba jestem. To są też ruiny. O! A i drzwi do otwierania. Można pozaglądać. Gdzie? Gdzie? Ale czad, przemieszczamy się nad ruinami. Nieźle. Szkoda, że nie ma nic po polsku. A to jest jakieś berło chyba, pa. Jakiegoś arcymaga. Przepraszam.
To jest ten król i królowa teraz chyba obecni. Tak?
Zdjęcie z dwa tysiące trzynastego roku.
To może być aktualne. To dziesięć lat temu to się może trochę teraz postarzeli pewnie. Patrz, jakie drewniane karabiny.
Fajnie byłoby się urodzić w takiej królewskiej rodzinie, co?
No, w królewskiej rodzinie fajnie by się było urodzić. By się tylko trzeba było skupić na królowaniu, co? Taka wizualizacja fajna w ogóle. A że on tam chodzi i pilnuje, tak? Strażnik. Przybliżę, bo nie wiem, czy go widzicie. Schodź niżej, o. A zarąbista wizualizacja. Sztos. A teraz gdzie się pojawi? Teraz wszystko znika. O, jakiś duszek leci. No zamek spoko, fajnie było, żeby tu przyjechać. Tu monety. Jakieś zapiski.
The Great Hall was redesigned as a bright and open space with Romanesque double windows. The chapel was completely renovated with a ten-sided design. The three buildings were connected by a circular wall walk, which required moving the ring wall farther away. The new wall was five meters thick in some cases and set on top of high arches. The constructions from this period were able to be dated by analyzing.
Pełno pokazów obrazów. Znowu szpargałownia. Znowu szpargałownia, co? No to chodźmy, no o. Ale między czymś fajnym muszą być szpargały. A tu wieje.
Why is the world so deep?
Studnia. Widzisz?
Rybą węgiel.
Widzisz? O ja cię, co?
No.
Ja cię kręcę. Tak to grają w zamkach. Nie lubimy przepychu ludzi za bardzo. O, tam są jakieś twarze namalowane, widzisz? Widzisz tam twarze namalowane? Tam. Chodź tu.
No.
Tam jest w ogóle ten, tama taka, widzisz? Zapora. Wodna. Widzisz to? Nie wiem, czy to będzie widać w nagraniu.
Idziemy zobaczyć tam coś.
My chyba wolimy odwiedzać takie miejsca, gdzie jest mniej ludzi. Trochę za dużo tych ludzi. O, czuję jedzenie. Czuję jedzenie, chciałem powiedzieć wcześniej, że czuję jedzenie, bo chciałem, zanim tu weszliśmy i poczułem jedzenie, chciałem powiedzieć, że jak tu nie będzie jedzenia, to ja się stąd wycofuję, bo jestem taki głodny, że muszę coś zjeść. A tu aż pachnie od jedzenia. Co, chcesz goferka? Czy odpuszczamy temat?
Nie, odpuszczamy chyba tutaj się.
A chodź tam zobaczymy, co jest. No w sumie mój skarbek ma rację, bo to najemy się takiego byle czego, a potem będą brzuchy tylko boleć. O, to takie szybko na zaraz, prawda, jedzenie.
Jakie łazanki tu dobre widziałam.
No nie wiadomo, czy z dobrych rzeczy są zrobione. Myślisz, że te łazanki są godne polecenia? A skąd wiesz?
Ładnie pachną.
W różnych miejscach ładnie pachnie. Odpuszczamy czy idziemy?
Dobra, chodźmy, bo Skąd? Ja nie lubię takich
Pełno kiełbasy. Czego nie lubisz?
tak dużo ludzi.
Źle się czujesz, jak jest tak dużo ludzi?
No, introwertyk się we mnie od ten, we mnie się włącza.
Nie, no bo ja, ja myślę, że nami bardziej kieruje głód niż chęć zjedzenia czegoś dobrego.
Ale bardzo dobrze to wyglądało. Te łazanki.
No, wiesz jak te kiełbasy w Niemczech, prawda? No nie wiadomo, co tu nam zaoferują. Znaczy to nie jest takie miejsce, gdzie się przykłada staranność do jedzenia. Widziałaś te obgryzione skrzydełka przez chłopaka? To jest w ogóle jakaś kolejka, widzisz?
Dobra, nie, my już idziemy, co?
A chodź jeszcze tu zobaczymy. Jakiś talizman bym sobie szczęścia kupił. Przeszedłem pewnie tym jedzeniem. Nie, no dobrze, że nic nie zjedliśmy tam, bo to człowiekiem kieruje czasami bardziej głód niż zdrowy rozsądek. To jutro może się gorzej czuć. E, tu nic takiego nie widać. Zawijamy, co? A nie wiem, a daj parasolkę, bo, bo mnie już tak zaciąga, że aż mi źle. To by było... To by było tyle z podróży dookoła zamku. O, a tu jeszcze pan dmucha szkło.
O!
No to ciekawe jest akurat. O!
W ogóle e, dużo wprawy trzeba, żeby w tym zawodzie pracować, żeby się udawało.
Ciekawe to. Tam po kielichu walili przed chwilą. Tam, pod tamtym domkiem. Na nagraniu może będzie widać, jak ktoś sobie przybliży.
Ciekawe, co? Dobra, idziemy dalej, co?
Jestem ciekawa.
Jesteś ciekaw.
Jak, jak w telewizji.
National Geographic na żywo, tak? De, de facto.
Ja oglądałam właśnie de facto chyba, jak sprawdzali, albo no coś tego typu.
A Galileo. No to by było na tyle przygód z zamku. W Luksemburgu, obok Luksemburga.
Wy.
W, znaczy to nie jest, no państwo, no jedno miasto, państwo, no tak.
Państwie.
Królestwo Luksemburgu.
Il est marrant. Tu vois, je suis tout timide et tout, j'ai aucun ça, c'est genre. Et euh, refoulé, refoulé. Ah bah, je sais pas.